Wyobraź sobie miejsce, w którym nie ma zegarów. Nie ma ich nie dlatego, że się popsuły, tylko dlatego, że nie są potrzebne. W tym miejscu nic nie jest spóźnione, nic nie jest za wcześnie, nic nie przychodzi, oj, nie w porę. Wszystko przychodzi dokładnie wtedy, kiedy może zostać przyjęte. A kiedy ty wchodzisz do tej przestrzeni, coś w tobie przestaje liczyć. Minuty przestają być jednostką nacisku. Godziny przestają być czymś, co trzeba wykorzystać. Dni przestają być czymś, co ucieka. Zostaje tylko chwila. I ta chwila nie jest punktem na linii. Ta chwila jest całym światem. To tak, jakbyś stała na brzegu oceanu i nagle zrozumiała, że fala, która właśnie teraz dotyka twoich stóp, nie jest pierwsza, ani nie jest ostatnia. Jest jedyna, jaka istnieje w tym momencie. Reszta to opowieści. Umysł bardzo lubi przeróżne opowieści o czasie. Lubi mówić, że już jest za późno, albo jeszcze nie, jeszcze nie teraz, albo hmm, powinnam była wcześniej, albo też oj, muszę się spieszyć.
Ale to są tylko historie. W tym miejscu, w którym jesteś teraz, nie ma drogi, która mówi, że to nie w tę stronę. Każda ścieżka prowadzi dokładnie tam, gdzie można coś z niej zobaczyć. Pomyśl o ziarnie. Ono nie ma kalendarza. Nie sprawdza, czy to już odpowiedni moment. Nie porównuje się z innymi ziarnami. Leży w ziemi. I kiedy przychodzi jego czas, po prostu zaczyna. Gdyby zaczęło tydzień wcześniej, zmarzłoby. Gdyby zaczęło miesiąc później, prawdopodobnie by zgniło. Ale ono zawsze, zawsze zaczyna dokładnie wtedy, kiedy może przetrwać. Ty, ty jesteś dużo mądrzejsza niż takie ziarno. Tylko czasem próbujesz być mądrzejsza od życia. A życie nie działa według kalendarza. Życie działa według gotowości. Są rozmowy, które mogą się wydarzyć tylko wtedy, kiedy ktoś jest w stanie je usłyszeć. Są decyzje, które mogą być podjęte tylko wtedy, kiedy coś w środku dojrzeje. Są drzwi, które mogą otworzyć się tylko w jednym momencie, nie wcześniej i nie później. I to nie jest okrutne, to jest precyzyjne. Precyzyjne jak zegarmistrz. Możesz spojrzeć teraz na swoje życie jak na mapę, nie jak na linię, nie jak na harmonogram.
Jak na mapę, która ma miejsca, które już znasz, ale ma też miejsca, w których jeszcze nie byłaś. Ma też miejsca, do których wrócisz, być może inną drogą. I każdy z nich jest tam wtedy, kiedy możesz z nim coś zrobić. Nie wtedy, kiedy wypada, nie wtedy, kiedy powinnaś, tylko wtedy, kiedy ty i twoja świadomość jest w tym samym miejscu. Czas nie jest rzeką, która płynie w jedną stronę. Jest bardziej jak pole, a ty poruszasz się po nim i tam, gdzie w danej chwili możesz stanąć, i nawet to miejsce, w którym stoisz teraz, nie jest przypadkiem. Jest jedynym, z którego możesz zrobić następny krok. Nawet jeśli umysł woła, to za wolno, albo na to już jest za późno, albo inni to już dawno to zrobili. Inni? Inni idą po innej mapie. Ty idziesz po swojej. I ta mapa, ta mapa nie ma błędów. Ma tylko widoki. Czasem mgła, czasem słońce, czasem zakręt, czasem otwarta przestrzeń, ale zawsze, zawsze zawiera dokładnie to, co możesz teraz zobaczyć. I w tym momencie możesz pozwolić sobie poczuć ulgę, bo nigdy niczego nie przegapiłaś. Nie jesteś do tyłu, nie jesteś spóźniona. Jesteś dokładnie tutaj.
A to tutaj to jedyne miejsce, w którym cokolwiek może się wydarzyć. Reszta to wspomnienia albo wyobrażenia i możesz je odłożyć na półkę, jak książki. Książki nie znikają. Po prostu teraz nie musisz ich czytać. Teraz czyta się to, co jest. I to w zupełności wystarczy. Bo chwila, w której teraz jesteś, nie jest przygotowaniem do życia. Ona jest życie. Ta chwila, która trwa, jest życie. Jeszcze przez kilka oddechów możesz po prostu pobyć w tej przestrzeni. Poza zegarem, poza porównaniem, poza pośpiechem. A kiedy wrócisz, czas nadal będzie istniał. Ale ty już będziesz wiedziała, że on pracuje dla ciebie, nie przeciwko tobie. Pamiętaj o tym zawsze. Zawsze jesteś w najbardziej odpowiednim momencie. Zawsze.